Bajka na dobranoc. Gwiezdny Wędrowiec. W pewnym spokojnym miasteczku, gdzie każdej nocy niebo rozświetlały miliony gwiazd, mieszkał chłopiec o imieniu Leon. Był ciekawy świata i uwielbiał patrzeć w gwiazdy. Czasami wydawało mu się, że migoczą do niego, jakby chciały mu coś powiedzieć. Marzył o tym, by pewnego dnia wyruszyć w podróż do kosmosu i odkryć jego tajemnice. Każdej nocy siadał na swoim parapecie i wpatrywał się w niebo, wyobrażając sobie, jakby to było latać między gwiazdami. Jednak tej nocy wydarzyło się coś niezwykłego. Gdy już miał zamknąć oczy, usłyszał delikatne pukanie w okno. Zdziwiony spojrzał w górę i zobaczył małą, migoczącą gwiazdkę, unoszącą się tuż nad jego łóżkiem. „Leonie, potrzebujemy twojej pomocy”, powiedziała cienkim, melodyjnym głosem. „Ktoś ukradł naszą największą gwiazdę przewodnią, a bez niej nocne niebo jest smutne i zagubione. Chłopiec zaniemówił. Gwiazda mówiła do niego i prosiła go o pomoc. Ale jak mogę pomóc? Zapytał, przecierając oczy. Musisz ze mną polecieć, odparła gwiazdka. Jesteś jedyną osobą, która może odnaleźć zaginioną gwiazdę. Leon poczuł ciepło w sercu. Czy to możliwe, że jego największe marzenie właśnie się spełniało? Gwiezdna podróż. Chłopiec złapał gwiazdkę za rękę i nagle pokój rozbłysnął jasnym światłem. Leon poczuł, jak unosi się w powietrze, a potem poleciał wprost w kosmos. Minęli srebrzysty księżyc, wirujące komety i kolorowe mgławice. Leon nie mógł uwierzyć własnym oczom. Kosmos był piękniejszy niż kiedykolwiek sobie wyobrażał. Wkrótce dotarli do krainy gwiazd, gdzie panował wielki smutek. Bez swojej najjaśniejszej gwiazdy nocne niebo było ciemniejsze, a gwiazdy wyglądały na zmartwione. Kto mógł ukraść gwiazdę? Zastanawiał się Leon. Wtem pojawił się księżycowy smok, ogromne stworzenie o łuskach lśniących jak srebro. Widziałem złodzieja, powiedział. To był cienisty król, który chce zatrzymać światło tylko dla siebie. Leon postanowił odzyskać skradzioną gwiazdę. Wraz z gwiazdką i smokiem wyruszyli do krainy cienia, gdzie mieszkał cienisty król. Odzyskanie światła kraina cienia była ciemna i ponura. Nie było tam gwiazd, tylko gęsta mgła i cienie poruszające się w ciszy. W samym środku stał wielki czarny zamek, a na jego szczycie Leon dostrzegł błyszczącą gwiazdę.
Tam jest, szepnął, ale jak ją odzyskać? Leon przypomniał sobie coś, co zawsze mówiła mu mama. Ciemność nie jest straszna, jeśli masz w sobie światło. Zamknął oczy i pomyślał o wszystkich pięknych chwilach, o ciepłym słońcu, o uśmiechach bliskich, o magii gwiazd. Poczuł, jak w jego sercu rośnie jasne światło. Nagle rozbłysnął blaskiem jaśniejszym niż tysiąc gwiazd. Światło rozjaśniło całą krainę cienia, a cienisty król cofnął się, zasłaniając oczy. Zabierzcie ją! Krzyknął, nie mogąc znieść jasności. Leon chwycił gwiazdę i razem ze smokiem oraz gwiazdką wrócili do krainy gwiazd. Szczęśliwy koniec. Gdy tylko gwiazda wróciła na swoje miejsce, nocne niebo znów zabłysło pełnym blaskiem. Dziękujemy ci, Leonie, powiedziały gwiazdy. Smok odprowadził chłopca do domu, a gwiazdka otuliła go miękkim światłem. Leon obudził się w swoim łóżku. Czy to był tylko sen? Spojrzał w górę. Jedna gwiazda błyszczała jaśniej niż inne, jakby puszczała mu oko. Dobranoc, Star!